Policjanci z bydgoskiego Szwederowa od listopada pracowali nad zatrzymaniem sprawców napadu na sklepy w tej dzielnicy. 17 listopada krótko po godzinie 21 dwóch zamaskowanych napastników weszło do sklepu przy ulicy Ugory. Tam po zastraszeniu personelu i usiłowaniu użycia siły zabrali kasetkę z pieniędzmi i uciekli. Kolejne zgłoszenie policjanci otrzymali następnego dnia. Około godziny 20 dwóch zamaskowanych mężczyzn weszło do sklepu przy ulicy Szpitalnej, skąd usiłowali zrabować pieniądze. Po nieudanej próbie sprawcy pojechali w okolice ulicy Konopnickiej, gdzie dokonali napadu na sklep. Tam po zastraszeniu i uderzeniu pokrzywdzonego pięścią w twarz zabrali kasetkę z pieniędzmi. Straty, jakie wyrządzili pokrzywdzonym, sięgają kwoty blisko 5000 złotych. Policjanci, pracując nad rozwiązaniem zagadki, kto dokonał tych napadów, analizowali wszystkie szczegóły i ślady oraz relacje świadków. Zabezpieczone dowody pozwoliły im na wytypowanie 19-letniego mieszkańca Torunia jako podejrzewanego o te przestępstwa. Mężczyzna został zatrzymany w sobotę. Prokurator przedstawił mu zarzut dokonania dwóch napadów i usiłowania kolejnego. Dziś sąd zdecydował o aresztowaniu zatrzymanego na 2 miesiące. Teraz policjanci pracują nad ustaleniem, kto był wspólnikiem 19-latka i napadał razem z nim na sklepy.